Były takie momenty, że brakowało czasem właśnie wody, żeby się umyć. Ale myślę, że też sobie radziliśmy w tym temacie, bo byliśmy super przygotowani, bo mieliśmy zapas chusteczek do wszystkiego, takich mokrych, nawilżających.
Mieliśmy chusteczki.
Mieliśmy antybakteryjne, do demakijażu, intymne, <laughs> więc
Byliśmy ogólnie świetnie spakowani, także niczego nam tam nie brakowało, jeśli chodzi o spakowanie się.
tak.
A czy czegoś ci brakowało?
Na przykład jakichś przedmiotów.
Jakiegoś przedmiotu, aha, to ja wiem czego, ale to potem też sobie poradziliśmy i wyszliśmy obronną ręką z tej sytuacji dzięki pomocy Collinsom, bo podczas przepakowania plecaków, no tego nie było widać w programie, ale zapomnieliśmy przepakować jednej rzeczy, która tam w Gwatemali, w Kolumbii była cenna, moskitiera.
Czego?
No, komary, te sprawy, malaria, a my nie przepakowaliśmy moskitiery.
Tak. W dodatku nie mieliśmy w ogóle żadnych tabletek Malarone takich, które są, no, żeby zapobiec właśnie zakażeniu przez te komary i ta moskitera była dla nas na wagę złota i oczywiście jej zapomnieliśmy.
No, i Rafał, i Grzesiu, wyobraźcie sobie, że obcięli połowę swojej moskitiery i nam dali i my cały program po prostu spaliśmy pod połówką.
Tak. W tej jednej połóweczce takiej.